Widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy sobie grać oczywiście w Brawl Starsa, ale mniejsza z tym. Dziś po prostu wbijamy Leona, ponieważ go wydropiłem, zapomniałem wam powiedzieć, na 15 rangę, no i wbiłem 15 tysięcy pucharków. Sorry, że nie nagrałem, ale ogólnie kurczę, a i też trochę rankingowe pogramy. W sumie no, z tego mitycznego mi wypadło 200 monet. Więc jeszcze gorzej niż za 14 900 pucharków, ale no. Co? Lu dalej na 23. Ile jest do końca sezonu? 9 dni, no to może zdążymy, jak się tam wezmę, jaka mapa. Dobra. Lecimy, widzowie. Rankingowe, tak jak mówię, też pogramy. Więc no, nie będzie, że tylko duo, czy tam solo. No, rankingowe też trzeba grać. Żeby nie było tak łatwo. W ogóle dodali ostatnio tryb, coś podobnego do eliminacji, jak było w 2019. W sensie, no według mnie. Zaraz wam pokażę. Jak nie zapomnę, to wam pokażę. Zapomniałem dodać. No i widzicie, jak tutaj się walą ludzie. Kurde. Oj, oj, kieł, no to cześć. Pa, pa. No tutaj się uleczę, teraz się przemieszczę. Rozwalę cuba, ale poczekam na kolegę, żeby miał chociaż tego jednego. No ja wam też tak polecam robić, że jak widzicie, że nikogo nie ma i widzicie, że możecie, to czekajcie po prostu na swojego teammate'a, to wtedy po prostu mu dajcie tego Power Cube'a. O, no widzicie? O, jak odkryłem go. Wow. No tego się nie spodziewałem. Serio, widzowie, tego się akurat nie spodziewałem. O, no i co? No i wygrana runda, no. Tak się to robi. Widzowie. Czekaj, to jest chyba to. Jeśli się nie mylę. To jest to? Chyba tak. Poczekajcie, wezmę jakąś... Nie wiem, tego wezmę. Bo tutaj trzeba te boty jakieś zabijać.
W eliminacji nie pamiętam dokładnie już, o co chodziło, ale coś podobnego. O, to. Z botami chyba było. Wpiszcie sobie eliminacja 2019 czy tam 18. Patrzcie, macie sobie takiego tego. Musicie go zabić. I tutaj są dodatnie pucharki albo ujemne. No to wiadomo chyba. Opa. O. No. Power Cube tutaj są. No i co? I teraz wyjdę chyba na 0. Jeśli dobrze zapamiętałem. Bo tu pucharki trzeba zbierać. Dzięki. Dobra. No widzicie, ja mam dwa. I no co, no i po prostu tutaj chodzicie, zbieracie te pucharki, zabijacie. O, na przykład tego. Wow, jak się przeteleportowałem. Co ja kurde powiedziałem? Nieważne. Ogólnie to nagrywam to w sprawie o 22, więc odwala mi już trochę. No, pewnie tutaj jest. O, 6 pucharków masz? Dobry jesteś. A ja mam też 7. La. O. Ojej, jak mi przykro. Widzisz, ile ja mam pucharków? Ale wiesz, ile ty masz? 0. No. No i właśnie na tym ta gra polega. No i plus 17 pucharków. W sensie, to jest jakby naprawdę fajny tryb, tylko trzeba tutaj umieć grać po prostu. No. No, więc tak jak mówię, trzeba tutaj po prostu, czasem musi się po prostu poszczęścić. A teraz lecimy na rankingowe. Oczywiście w sumie to jaką postać tutaj wezmę nie ma znaczenia. Więc po prostu lecimy. Zobaczymy, co to będzie. Knockout. Ogólnie lepiej się gra, czekaj, na knockout, knockout. A niech będzie Lou w sumie. Lou jest dobry na knockout. Będzie zamrażać ich. Mam do niego gadżety i Star Powera. Więc powinno być git. To knockout chyba. To, czekaj, bo już... Ta, to knockout, no. Dobra. No to co, lecimy. Mortis leży na samym starcie. Teraz Emz. Dobra, teraz tutaj Rico. Oj, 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 Rico. Ty to raczej nic tutaj nie zdziałasz. No, przepraszam, no. Nic nie zdziałasz.
No. No bo wiecie, no jakby, no jak ma Rico coś w ogóle zrobić, jak ten idzie na wprost. No i tak Kolcik to wygra, no. Dobra, mam nadzieję. Dobra, jest, wygrał. Uff. Już miałem trochę stresa. No i widzicie, no. No i wygramy jeszcze tą jedną bitwę. Postaram się teraz wygrać. Jak nie wygram, to już akurat nie moja wina. Ale no, za 1000 tych się opłaca. Znowu knockout. O, no to co, no to lu. Chłop wziął Colta. Ej, dobrze, teraz by się przydał jakiś może Dynamike albo ośmiobitowiec. Tak mi się wydaje. Nie no, Mortisa wziął. No to tragedia. Tragedia. Chociaż ty ma do niego wszystko. Nie wiem, tamten na przykład grał tragicznie Mortisem. To naprawdę mówię, tragicznie grał. Ten może będzie grać lepiej, no. Nie wiem. Nerf Piper. Okej, okej, dobra. Ja się od razu wybijam po prostu tutaj. Cyk. O kurde, ty, to był zły pomysł, żeby się tak wybić. No tak. Pewnie tą Piperkę ma wymaksowaną i wszystko to nie ma, ale dobra, no panu, Piperka, nie Piperka, Kolcik leży. Widzowie, tutaj Mortis ucieka. Czekajcie, co jest? Czemu nie mogę... Co jest? No to GGG. GGGG. To ja już tam nie skaczę może. Przejdę sobie po prostu do krzaków. No i leżysz, chłopie. No i mówiłem. To raczej nie będzie łatwe zagranie. No nie, no serio. Naprawdę. Naprawdę. Ktoś tak gra. No nie, no Pipa. Piperka. Wow. Dobra, chodź tu. Dojadę cię. Dobra, ty mnie dojedziesz. Oj, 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 no nie. Aj, aj, aj. Jeszcze raz trzeba.
Co teraz? Napad? O, napad. No nie, no znowu knockout. Znowu ta sama mapa. Wziąć tego Lu, czy nie brać tego Lu? Dobra, wziął Piper, to ja biorę Lu. I jak ten A, Colette wziął, okej. Spoko, spoko. Mógł wziąć tak szczerze Colta albo Leona, jak ma. Ale dobra. O, dwie Piperki, a to... No na nokaucie Piperki są dobre, no. To trzeba przyznać. Wow, no właśnie dlatego. Ogólnie Piperki są w miarę spoko. Wiadomo, trzeba umieć grać. O kurczę, aż powietrze wdechnąłem. No to ciekawie. Nie wiem, co robić. Jestem wyłamany. O! No i dawaj, teraz tego. Aha, o, ty, to było dobre. No to ciekawie się będzie dziać. No nie, no weź, chodź tu na blisko. Nie, no to strefa cię dojedzie i ja to wygram. Strefa cię dojedzie, mówię ci. Coś tak na daleko mogę. No nie, no. Dlaczego on tak wolno biega? I dlaczego tutaj wszystko poznikało? Jakby to wszystko stąd nie poznikało, to byśmy to wygrali, ale tą Piper trzeba dojechać, a reszta to już będzie łatwiutko. No i tak zginiesz, no. No. Gdzie jest ten kit? Tutaj. Już nie ma kita. Blablabla. No. Szczerze, rzucam od razu tutaj na Piperkę. Używam tego. Piper ma mało już. Na 100%. Oj, ścisnęli nas tutaj trochę. Tak, ja uciekam po prostu. Dobra. O kurde, o kurde. No, o kurde. O, no nie no. Widzowie. Nie no, tak się nie może stać, no. Ej, no naprawdę. Ja cię kręcę. Super. O, napad, dobrze. Ktoś z góry chyba się przyda. <laughs> Wezmę Lu. <laughs> No nie, to mogłem Dynamike'a wziąć. Mogę, nie, nie można, no nie. Kurde. No to mogłem wziąć Dynamike'a. Myślałem, że ktoś weźmie. A, oni też nie wzięli. A to dobra.
No ale trudno. Trudno, trudno, trudno. Zginąłem, nie dziwię się. Dobra. Dawajcie lećcie na ten safe ich. No i co wy robicie? No na safe się leci. Co wy nie wiecie, że to jest gra, gdzie się safe, kurde, strzela? Wy safe? Walcie ten safe. Ja lecę. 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 Też ten safe. Ten safe ich walę. Dobra. 21 HP. Co jest? Zawsze tam coś... Co jest? 21 HP miałem. <laughs> Ale śmieszne. <clears throat> Dobra, 44%. Musimy to wygrać. No. To ja tutaj może postoję. Będę bronić. No bo dobra, pójdę. <laughs> Co to było? <laughs> Aż mnie wykręciło. No i 1000 tych. Ile? Dwa Nie no, to jest tragedia, dlaczego nie usunęli? No i co? I rzadki będzie. Naprawdę, czy opłacało się grać te 10, czy tam 9, czy 8 meczy, nie pamiętam już. Dla 50 monet? No raczej nie. No to co, widzowie? Próbujemy dalej wbić Leona. No dobra, może nie na 15, ale tak na 13. Dzisiaj chcę też zrobić trochę dłuższy odcinek. Tak z 20-minutowy mniej więcej. Żebyście mieli co oglądać. O, to solo wziąłem. A, super. Superowo. No możecie też napisać, czy chcecie odcinki z Fortnite'a, bo ja już jeden mam. Więc no. Mogę wam... Oj, no to ginę. Blablabla. A myślałem, że go... O, zero. Dobra. Szczerze zapomniałem, że to nie są takie niskie rangi, tylko że to są wyższe rangi już. W sensie wyższe, no 12 ranga. No to... Możecie też napisać, jaka jest wasza najwyższa ranga. A ja postaram się... Kurde, no i co? Co ci to da? Że mnie zabijesz? Wiesz, że ja cię mam na hita. Chodź tu, patrz. Popatrz, popatrz, jak giniesz. No mówię. Na hita ci mam. Ja już gdzieś mam tego Power Cube'a. Tutaj se dwa zniszczę. O. Jeden.
Drugi. Chowam się do krzaków, leczę się i lecę dalej. Ale śmieszne, że poprzednim razem miałem 21 HP. O, nie trafiłeś we mnie. No. No to co no? Widzowie. Iść na środek czy nie iść? Iść czy nie iść? Ogólnie to widzowie, ja się teraz zastanawiam, czy by Leona nie wbić na 25. Bo szczerze, to jest spoko pomysł. Można go tak na 25 rangę wbić. Nie będzie to, myślę, jakoś ciężkie, no bo mam go już wymaksowanego. Mam do niego co prawda gadżeta i Star Powera. Jak będę mieć gadżet, czyli tego klona, będę mieć jakieś tam Star Powery i te nie gadżety, wyposażenia, no to przecież ja będę przepotężny. O. O kurde, a ty co tu robisz? To jest ten sam. No to nie wiem, czy my go wbijemy. Najważniejsze, że rankingowych trochę pograliśmy, no. No. Co? Tutaj Lu. Nie wiem tak szczerze, czy go wbijać, bo mega mi się nie chce go wbijać, ale... Ogólnie miałbym przebranie z karnetu do Lu jak był. Na przykład do tutaj właśnie tego Rafsa mam przebranie, ale tutaj pamiętam, bo ja pamiętam, jak było chyba 60 albo 70 leveli w karnecie i ja nie odblokowałem, ja miałem 30 któryś poziom albo 40, jak właśnie go odblokowałem, więc kijowo trochę, bo no se nie wziąłem tych, no ale co, myślę, że nie wiem w sumie. Kurczę widzowie, ja bym popróbował powbijać jeszcze jakieś 20 rangi, nie no, na Franku, Colcie, Spike'u, Rose'ie, Nani też, Rico, Edgar to nie, bo to... No wiecie, Edgarem się nie gra. Ja grałem, popełniłem błąd, ale Edgarem się nie gra, bo... No, może El Primo, ty właśnie widzowie, ja dawno El Primo nie grałem. Ale bym se kurczę zagrał El Primo, ja cię kręcę, no. Pogram, pogram, bo naprawdę dawno nie grałem. No i co, no i to ostatni meczek by był, no. To takie luźne, luźne granie w sumie.
Więc no. No. Oczywiście przepraszam za głos, ale gardło mnie boli. Cały czas mnie gardło boli. Nie wiem. O, tutaj już idziesz. Nani, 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 dobra. Odsuń się ode mnie, wiesz, że ja ci na blisko rozwalę. Ogólnie to chyba dzisiaj tak z rzędu nagram drugi odcinek, który się pojawi dopiero jutro, ale nie wiem. Chyba tak zrobię. No ja będę siedzieć w krzaku teraz. I to jest moja taktyka. Co nie? Siedzę w krzaku i czekam, aż ktoś tu przyjdzie. No prawie jak Edgar. Kiedyś pamiętam, na moim poprzednim koncie próbowałem wbić El Primo na 25 rangę. Miałem już 24. Zaraz wam pokażę, bo ja miałem kiedyś takie właśnie konto. Też tam się nazywałem Fortepianista, coś takiego. I teraz patrzcie. Idę tu, bo on tam strzelał. Więc idę tu. Ja kurde już tak, widzowie, ja tak wyklaczowałem mecz raz, bo z kolegami właśnie grałem rankingowe i no dosłownie wszystko było fajnie, bo i do pory, do kiedy wszystko było fajnie, więc co ja właśnie teraz zrobiłem? W sensie, no wszystko było fajnie, do pory właśnie graliśmy chyba na nokaucie, jeśli się nie mylę. I właśnie tak, kurczę, przyszło mi na myśl, że może sam zostałem, tak, bo wtedy sam grałem i właśnie czekaj, kim ja to grałem? A nie, to sam grałem. To Miko grałem i tak śmiesznie skakałem na starciu, też w sumie z kolegą grałem, ale właśnie tak śmiesznie, a to konto wam pokażę, czekaj. O, to moje konto. Może starsi widzowie mogą kojarzyć, chyba. Nagrywałem na nim. Ale no to jest takie moje stare konto. Mam je, tylko że na innym telefonie. I powiedzcie mi jeszcze tak, widzowie, dlaczego same jakby postaci mi dropią, co? Bo ja tego nie rozumiem. Chyba że to ja wydropiłem, ale już nie pamiętam. Nie wiem. No, więc to by było na tyle z tego odcinka. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. No i co, widzowie? Cześć, pa, cześć. Ja do twojego kolegi też. Trzymajcie się, pa.